Siema, witam wszystkich w kolejnym odcinku Let's Play Spyro the Dragon. Jest już to niestety przed, przedostatni odcinek przy, z serii z przygód naszego małego fioletowego smoka, a przynajmniej z części pierwszej jego przygód. No bo <laughs> im szybciej zbliżamy się do zakończenia tej serii, tym szybciej zbliżamy się do rozpoczęcia serii Let's Play, zagrajmy wy już tym razem Spyro dwa Gateway to Glimmer albo oczywiście Ripto's Rage. No ale <laughs> nie będę pieprzył bez sensu na początek, właściwie to właśnie, <laughs> właśnie to nie jest Spyro dwa jeszcze, więc oszczędźmy sobie klachania na tamten temat. A tymczasem przechodzimy do planszy Twilight Harbor, czyli przystań zmierzchu. Oczywiście nie kojarzcie tego sobie proszę z badziewnymi książkami i jeszcze bardziej badziewnym filmem, czy tam badziewnymi filmami, nie orientuję się w tych tematach. E, Harbor, <laughs> Twilight znaczy się, oczywiście na zawsze będzie mi się kojarzyć ze Spyro. No i z My Little Pony też. Ale cii, cii, nie było tego. Cii. Ta plansza także jest zindustrializowana, mm, tak jak wszystkie w tym, w tym całym świecie macierzystym. Widzicie kominy fabryczne, widzicie nawet latarnię, której... Wow, <laughs> światło się porusza, ale nie zobaczcie. Dobre. Ładnie, realistyczne, nie ma tak, że po prostu stoi, jest statyczne światło. No ale co groźniejsze, co bardziej e, wpływa na to, że... Hmm, co bardziej wpływa na nasze postrzeganie świata w tym industrializmie jest to, że gnorkowie są ulepszeni, gnorkowie są bardziej nowocześni, gnorkowie mają karabiny maszynowe, granaty, maczety i inne takie badziewia, które mogą nas z całą łatwością rozwalić. O właśnie, słyszycie, ten na przykład ma karabin. Oci! Ha, nie ma bata, nie strzelisz we mnie. No i cóż, w całej planszy mamy trzy rodzaje gnorków. O, o, chciałem z maczety pociągnąć, nie ma bata, ty, ty kurde w panterce gościu, ty. No ale tak, trzy rodzaje gnorków. Jeden, ten mały z karabinem, który wodzi, wodzi za nami pociskami, zresztą za chwilę to pokażę. O, klejnociki, klejnociki jeszcze tutaj, yeah. <laughs> Ten duży z maczetą i granatami, który rzuca granatami z daleka i może z bliska nam maznąć właśnie lagami i maczetą też. I jeszcze jeden, którego zaraz zobaczymy, jest... O, tutaj jest. Taki wielki, który gra z nami w szczura. Jeśli graliście w szczura, to wiecie, co to jest. Po prostu trzeba podskakiwać. Właściwie... Aha, zrobiłem szybowanie. Właściwie to wystarczy podskoczyć raz, szybko do niego podlecieć i sprawa załatwiona. Sprawa z głowy, gościu wyciąga nogi. Eee, I za chwilę wam też zademonstruję, jak strzelają ci mali, bo zwykle zabijam ich tak szybko, jak się da, bo oni są dość niebezpieczni, szczególnie w grupach. I Spyro dupa, kiedy wrogów kupa, on powiedzmy jednego... O, widzicie, widzicie? On już nie wodzi tak za nami, znaczy właśnie wodzi za nami, on już nie gra z nami w szczura, tylko bezpośrednio wodzi za Spyro. On zniknął. Bugi jakieś, oni znikają, to jest niebezpieczne. Za chwilę tą skrzynię rozwalimy, zaraz do ciebie wrócimy słodko. Mua! No, poczekasz, co? Nigdzie nie odchodź. I w całej planszy mamy dwa smoki, w tym kosmos. Posłuchajmy, co ma nam do powiedzenia.
Thank you for releasing me.
Oryginalny jak zawsze, si, kurde. <laughs> Si. Dlaczego oni gadają takie te... Ej! Ej! To ty, gnoju!
Chamski! Mówiłem, że te granaty... Mówiłem czy nie? Ja nie mówiłem, to znaczy, że teraz mówię, że te granaty są w cholerę niebezpieczne. To jest naprawdę zabójcze. Nie dość, że ma dość szeroki, dość daleki zasięg, to jeszcze ma, yy, no, duży zasięg tej fali uderzeniowej, odłamków czy czegokolwiek. No i poza tym nas odpycha. Widzieliście, jak nas do tej smołowato olejo podobnej wody wrzucił. Odepchnął. No super, jestem genialny, jestem zarąbisty, w ogóle mi nie idzie, zdychaj gnoju. O, granaty, jeszcze lepiej, prawie bym do niego wpadł. Ech, i nasza misja zbierania klejnotów właśnie stała się cięższa, bo nie ma Sparksa, który podaje nam nasze klejnoty, no nie. Są już tutaj te szczurki. Szczurki! Jest! Oba! No, fajnie, mamy niebieskiego Sparksa. Szybko, szybko. Nie wiem, czy usłyszeliście, ale szczurki odpowiadają, gdy giną głosami tych, tych całych. Mm, nietoperze z Icy Caverns, nie wiem, czy już... No! Patrzcie na ten zasięg, to jest... To jest przegięcie, zdychaj! To naprawdę jest przegięcie! Ale na szczęście za niedługo spotkamy jeszcze dwa szczurki bodajże tutaj. I oczywiście nowy smaczek, most zwodzony. Przez ten most właśnie... Ten most będzie użyty jako ta, no, no cała, jak to tam, rampa, rampa. Tam skoczymy i potem rozwalimy też tamtą wielką skrzynię metalową. Ale mam nadzieję, że honor smoków z tej planszy uratuje Cletus.
Be on the lookout for Gnorc Commandos, Spyro.
They better be on the lookout for me.
No, na szczęście uratował, nie było żadnego thank you for releasing me. No i cóż, póki można, cieszymy się naszym bezczelnym, młokosowatym, zadziornym Spyro, gdyż w dwójce niestety jego humor, jak, zarówno humor, jak i głos, aktor, który głos podkłada, zostaną zmienieni. No, czterdzieści żyć, nieźle. E, tak, zarówno aktor podkładający głos, jak i o, Spyro, z, e, no, nie Spyro, humor Spyro zostają zmienione. Zmienieni, zmienione, raczej zmienione. Ech, no i Spyro będzie już takim raczej mm, bohaterem pozytywnie, biernie podchodzącym do życia. Po prostu taki wesoły, ale bez przesady. Taki wesoły, ale e, świat jest fajny. Żyjmy w nim. Po prostu walczmy. A ten jest taki, e, świat jest wesoły, ale kurde, możemy dodać mu trochę wesołości, a tak poza tym jestem najlepszy w tym świecie i w ogóle. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Tu coś było, nie wiem. Chwila, to coś było ukrytego, pamiętam. Tu? Nie? Teraz jak ja tam wrócę, kamera się pieprzy. Ugh. Dobra, może tu? Dobrze pamiętałem, życie, yeah! Ale tak myśląc o tym, kamera obróć się. Obróć się, co ty robisz, kamera? No super, na pewno tam dolecę. A jednak doleciałem, no ładnie, no ładnie. Mimo wszystko, wszystko ładnie się składa. I tak, ja mówiłem o tym, aha, no biorąc pod uwagę to, że te szkatuły z życiami są wykonane z materiału bardzo podobnego do skóry Spyro, do łusek i w ogóle. Dawaj, złoty Sparksu, wracaj do nas.
E, no to właściwie każda szkatuła jest wykonana z Spyro? Z jakiegoś jego brata bliźniaka? Z jakiegoś jego może rodzeństwa? Ej! Szarża mi się wytraciła, kurde, podskoczyłem źle. A, mniejsza. Ech, trochę ciężko tutaj e, zachować szarżę aż do momentu tej, tego kufra żelaznego. To jest um, trochę upierdliwe i w ogóle. Ale w końcu mi się uda, na pewno, musi mi się udać. Do M nie pobiegniemy, tam schody są, tam nie da się tymi schodami potem za bardzo wybiec. Jest jeszcze szarża, jest szarża. Lagi! Spierdzielać! Lagi, won, won lagi! No, dobra, udało się. Jeszcze szczura zaliczyłem po drodze. Znaczy zabiłem, nie zaliczyłem, zabiłem, zabiłem, tak, zabiłem. Ech, no ale dobra. Mm, przechodzimy już właściwie, nie, nie przechodzimy, tylko podążamy w kierunku portalu. Plansza ma się ku końcowi. Eee, jak... No! Co ty zaczynasz od... Miałeś od brzegów zaczynać, ty gnoju! I właściwie tutaj mogę wam zademonstrować, nie wiem czy już demonstrowałem, czy nie, bo mi się trochę myli, nagrywam trzeci raz ten odcinek. Mam dzisiaj mały atak lagów. Ale wam teraz zademonstruję, jak atakują ci tamci gnorkowie. Zobaczcie. Stoimy tutaj. Wodzą tym gównem za nami. Oni nie robią już takiego szczura, znaczy nie walą z góry wyznaczone miejsca, po prostu wodzą tym za nami. Nie wiem czy w powietrze też, ale jakoś nie ciągnie mnie, żeby to wypróbować. Spierdzielaj! Granaty! Niebezpieczne granaty. Dobra, lecimy spokojnie i oczywiście udało się. I mm, gdy nas nie widzą, znaczy gdy my ich nie widzimy, gdy nie mamy ich w polu widzenia, to oni nie walą, ale jak już zobaczymy, on ładuje i się odwrócimy, to on nam zapakuje ołów w dupę po prostu. Nie ma tak, że on e, anuluje swój atak. To niestety jest dość niebezpieczne i dość wredne. Więc, e, no właśnie, be on the lookout! Fuck you! Chwila. Daleki zasięg. Mówiłem, daleki zasięg. Jest, udało się, dobra. Wziąłem tamto? Wziąłem, wszystko jest ładnie. Jeszcze tylko siedemdziesiąt jeden klejnotów. Dla tych gości nie ma stwierdzenia za daleko. Zawsze, zakładajcie, że zawsze jesteście za blisko. I tutaj najbardziej niebezpieczny duet na całej naszej trasie. Zapierdzielamy. No! Mówiłem! Ja, jeszcze, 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 jest! Miałem jednego Sparksa! Nie, nie zauważyłem. Ale dobra. Jak on mi teraz walnie z przodu, chwilka. Dobra, nie dosięgnie. Gdzie to leci? Aha, dotąd. Dobra, teraz gościu spotka się z twoją Nemezis smoczym ogniem. Ech, naprawdę ciężko tą planszę <laughs> z moimi umiejętnościami skończyć ze złotym Sparksem. Ja jestem zbytnią lamą, ale mamy wszystko, mam nadzieję. Dobra, nie <laughs> okaże się, czy dojdzie do czterystu, czy nie. Dawaj, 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 dawaj. Jest wszystko! Oba smoki, czterysta na czterysta skarbu i opuszczamy tą jakże nieprzyjazną krainę. Znając życie, nie nagrywa się ani obraz, ani dźwięk, ale <laughs> o, kurde, mam nadzieję, że wszystko się nagrywa. Dużo żółtych klejnotów i zielonych.
A tymczasem otwiera się paszcza, w której znajduje się portal do... Chwilę, ja najpierw pierdzielę parę. Znaczy, wskrzeszę sobie Sparksa może, o właśnie. Smacznego Sparksu. Jeszcze jeden motylek. Co powiesz na jeszcze jednego motylka? Już go zeżarł? Naprawdę tutaj są naprawdę straszne bugi. A ja w tym odcinku pożegnam się z wami i chyba... Uuu, dużo klejnotów. Ta, o, jeszcze jeden. O, Spyro mi się zablokował! W paszczy smoczej. Ale kurde, nie wiem, na jakich smokach to modelowali, bo jeszcze takich smoków nie widziałem. Na razie były takie same takie ciotowate trochę smoki. No i na sto procent ukończywszy... Nie, jeszcze jeden smok! On pewnie będzie tam w paszczy. Ciekawe, czy się zmieści. No ale prawie na sto procent ukończywszy e, cały ten świat macierzysty, żegnam się z wami przed portalem, który prowadzi nas do walki z naszym głównym antagonistą w tej grze. Tak więc ja, <laughs> złoty Sparx, fioletowy Spyro, zresztą jak zawsze, według tradycji, mówimy wam dzięki za oglądanie, łapkujcie, trzymajcie się, cześć!